Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Przed chwilą udzieliłem kolejnego wywiadu dla Radia Rebeliant. Kiedy będę znał godzinę i dzień emisji, dam Państwu znać oczywiście, zaproszę. Zapraszam także na Facebook, na mój profil. Jeżeli wpiszecie Państwo @Petek komentuje, albo wpiszcie tak to widzę, powinno przyjść powiadomienie za każdym razem, kiedy tam coś umieszczam, a o każdym filmie nowym tam piszę. Czasami zamieszczam tam dodatkowe komunikaty. Zapraszam do obserwowania tego profilu. Drodzy Państwo, sprawdziłem, zatrudniłem nawet sztuczną inteligencję, żeby sprawdzić, jaka jest aktywność Rafała Trzaskowskiego po wyborach. Bo nasza aktywność jest duża, tak? Żądamy sprawdzenia, przeliczenia głosów, zbadania jednej aplikacji, drugiej aplikacji, sprawdzenia prawdziwości pewnych danych. Zatrudniamy my jako społeczeństwo statystyków, socjologów też, specjalistów od oszustw. Wypowiadają się prawnicy. A co robi Rafał Trzaskowski? Nie mogłem uwierzyć, że robi nic, dlatego zatrudniłem algorytm sztucznej inteligencji, żeby przeszukał internet i całą prasę i sprawdził, ile razy Rafał Trzaskowski zażądał przeliczenia głosów, sprawdzenia uczciwości wyborów, dogłębnego sprawdzenia, czym były aplikacje działające niewątpliwie na jego niekorzyść. I zanim odpowiem, to taka historyjka sprzed może 10 lat, 8, bliżej 10 chyba. Szedłem przez park w jednym z dużych polskich miast i usłyszałem najpierw krzyki mężczyzny i kobiety, a kiedy zbliżyłem się szybko, pod wieczór to było, zauważyłem, że dość rosły mężczyzna bije po twarzy kobietę, aż ta się przewraca, wstaje, znowu ją bije, więc pobiegłem w tamtą stronę, krzycząc na niego. No i gotów byłem zareagować. Zgodnie ze wskazówkami mojego Sifu, w takich sytuacjach staram się zawsze stosować te delikatne elementy kung fu, czyli te, które nie stworzą krzywdy ostatecznej, nie pozbawią życia, a jedynie spowodują zniechęcenie tego człowieka do podnoszenia się z ziemi. Ale nie zastosowałem, ponieważ w tym momencie konflikt ucichł. Facet spojrzał na mnie zdziwiony, z uniesionymi brwiami, a kobieta wystąpiła do przodu, wzięła się pod boki i kazała mi spierlalalala Bo to nie jego, nie moja sprawa, jak ona się kłóci z mężem i to jest ich rzecz, ich życie i żebym się wynosił. Wzięła go pod rękę i odeszła. Jeszcze przez chwilę bezczelnie ich śledziłem, nie mogąc uwierzyć, że to ona stanęła tutaj w obronie tego oprawcy. Pomyślałem, że może jest tak bardzo steroryzowana, że zmusiła mnie do odejścia, może bała się o moje życie, albo bała się o zemstę ze strony tego faceta. I że minie 20 sekund, za następnym krzakiem znów zacznie ją lać. Ale gdzie? Ponad minutę szli, szepcząc coś do siebie, potem wybuchnęli śmiechem i odeszli alejką w stronę bramy parkowej. No cóż, ich sprawa. Może to były takie zaloty, może oni po prostu lubią w ten sposób się bawić. Nic mi do tego, ja reagowałem tak, jak uznałem, że przyzwoity człowiek reagować powinien. No ale po co to opowiadam? Bo mam wrażenie, że Rafał Trzaskowski zareagował podobnie. Może i to lubi. Wszystko wskazuje na to, że w wyborach dostał kilka razy w twarz, bezczelnie, bezprawnie. A on się pozbierał i poszedł do domu, nie życząc sobie wyraźnie niczyjej interwencji. Jeżeli wiemy, że wybory zostały sfałszowane, jeżeli przypuszczamy, że fałszerstwo poszło tak daleko, że Trzaskowski mógł wygrać, jeżeli wiemy, że była aplikacja Mateckiego i aplikacja Czarnka, ze świadomością, że to są tylko nazwy i ci panowie tych aplikacji nie tworzyli, ze świadomością, że doszło do dużych manipulacji, do zwerbowania tysięcy ludzi dodatkowo do komisji, którzy mieli występować w imieniu Nawrockiego dla jego dobra, chociaż powinni reprezentować w komisjach ludzie różne komitety, właśnie po to, żeby się wzajemnie kontrolowali, patrzyli sobie na ręce. Jeżeli my to wszystko wiemy i przepychamy się z całym systemem, żeby sprawdzić, jakie są naprawdę wyniki wyborów, to wyobrażam sobie, że kandydat na prezydenta, który miałby moc, power, żeby nie powiedzieć cojones, stanąłby przed wszystkimi i powiedział tak. Jeżeli wygrał uczciwie pan Nawrocki, to mu gratuluję. Taki jest wybór Polaków, nic mi do tego. Ale chcę wiedzieć na pewno, czy przegrałem, a jeżeli przegrałem, iloma głosami naprawdę, bo wiemy już, że doszło do masowych fałszerstw.
I to powinien powtarzać w różnych wersjach wszem wobec cały czas. Aż do zaprzysiężenia, później też. No tak sobie wyobrażam. Jeżeli staję w ringu, to znaczy, że chcę walczyć i że moim celem jest wygrana, bo inaczej po co tam poszedłem? Otóż i przeszukując internet i robiąc to z pomocą algorytmu sztucznej inteligencji, sprawdziłem aktywność Rafała Trzaskowskiego po wyborach. Otóż mieści się ona w jednym akapicie. W czerwcu, kiedy opublikowano dane, efekty, pan Trzaskowski udzielił wywiadu rzeki pod tytułem Rafał Trzaskowski w rozwiązaniu z Donatą Sobotko. W podsumowaniu znajduje się doświadczenie polityczne <clears throat> związane z zarządzaniem jednostkami samorządowymi i osobisty polityczny punkt widzenia, czyli takie ogólne opowieści. Okej. Ale interesowało mnie, ile razy Rafał Trzaskowski na piśmie albo słowem zaprotestował przeciwko fałszerstwom wyborczym i sprawdzam jego publikacje. Sadzimy drzewa zamiast parkingów w Warszawie. Zieleń ponad wszystko i robimy ogrody. Chwalebne zresztą, tak? Wezwanie do aktywności fizycznej. Ale ile razy wezwał do przeliczenia głosów? Otóż z dokładnością do 7 zer po przecinku 0. Zamilkł. Zamilkł, uznał, że przegrał wybory, w takim razie nie wchodzi w żaden spór, nic, wraca sobie do ratusza. Z tego co wiem, nawet z dziennikarzami nie chce rozmawiać, zamyka się przed nimi, do pracy, do domu, do pracy, do domu. Jego żona również przestała się udzielać medialnie. Przecież ludzie, nikt was nie chce atakować, znaczy nikt. Nikt z normalnych dziennikarzy. Chcą zadać pytania, ponieważ ludzie zadają pytania mediom. A co tam u pana Trzaskowskiego? A jak on ocenia tę sytuację? Jak podchodzi do tej niepewności? Jakie ma zdanie na temat fałszerstw wyborczych? Nie wiemy. I wiecie co? Uważam, że to jest diabelnie przykre. To jest przykre, bo gdyby w tej chwili przeliczono głosy, jeszcze teraz, dziś, jutro, pojutrze, gdyby się okazało, że wygrał Trzaskowski i gdyby to on został zaprzysiężony, to ja i tak miałbym niesmak, Bo to są trudne czasy i potrzeba nam prezydenta fightera. Nie boksera dającego po mordzie i bijącego się w ustawkach, tylko człowieka o psychice wojownika, ponieważ będzie jednym z tych kluczowych postaci, które mają walczyć także z czynnikami zewnętrznymi, ale i wewnętrznymi o lepsze jutro dla nas wszystkich. Rafał Trzaskowski trochę, trochę tam pogadał, poopowiadał. Jego kampania była kiepska. Była naprawdę kiepska, bo nawet jeśli wygrał z Nawrockim, to tylko tam pół punktu, jeden punkt. A z Nawrockim można było wygrać 10 punktami co najmniej. Naprawdę, tylko trzeba było umieć to robić. Treningi walki wręcz trwają całe lata. Treningi mówienia publicznego, składania zdań, formułowania wypowiedzi, argumentowania. To tysiące godzin spędzone na dyskusjach, w panelach dyskusyjnych, przed kamerami i także na lekturze i nauce. Trening związany z walką wyborczą, a później walką polityczną z przeciwnościami losu. Niekoniecznie z przeciwnikami politycznymi stale, oni są tylko jednym z elementów przeciwności losu. To podstawa do tego, żeby być dobrym politykiem, bo my wynajmujemy sobie za nas wojowników, takich ursusów, którzy mają tu przepchnąć, tu wyważyć drzwi, tam utorować nam drogę. Kiedy świat był spokojny, a przez wiele lat był, zwłaszcza w zachodniej Europie, politycy mieli tylko dbać o to, żeby niewiele się zmieniało, żeby nic nas nie zaskakiwało, nas Europejczyków. My nie korzystaliśmy z tych dobrodziejstw po czasie planu Marshalla. Będąc w kręgach radzieckiej dominacji, nie mogliśmy odciąć kuponów od wygranej wojny niejako, od tej ogromnej ofiary, którą ponieśliśmy jako Polacy, jako naród. Ale Zachód żył stabilnie, spokojnie, co roku lepiej, co roku więcej, lepsze samochody, większe mieszkania. Każdy, kto był uczciwy, wykształcony, miał pracę, znajdował tu czy tam, mógł czuć się bezpiecznie. I to już minęło. Ani wykształcenie, ani doświadczenie życiowe nie dają już w tej chwili w Europie gwarancji czegokolwiek. One oczywiście mogą zwiększyć prawdopodobieństwo, że rozpoznamy sytuację, podejmiemy lepsze wybory. Jestem wielkim zwolennikiem wykształcenia, doświadczenia, ale nie twierdzę, że dają one jakąś gwarancję, jakąś pewność. Nie są żadnym aksjomatem.
Że jeśli masz wykształcenie, jesteś pracowity, to tam będziesz bogaty albo przynajmniej będziesz dobrze żył. Będziesz albo nie będziesz. Ale tym bardziej w tak niepewnych czasach, kiedy ze wschodu grozi nam putinowsko-rosyjska nawałnica, bo to nie jest sam Putin, który czymś zarządza. My walczymy z rosyjską mentalnością, taką kołchozową, pomieszaną z rozumieniem świata przez pryzmat ordy tatarskiej. Że albo ktoś rządzi bezwzględnie, albo ktoś jest podległym i na kolanach w błocie chyli czoło i daje się lać po plecach. Niestety większość Rosjan, nawet wykształconych, tak postrzega władzę i ludzi. Władza w Rosji nie jest służbą publiczną. Władza jest władzą w rozumieniu dyktatorskim. Taka jest tam mentalność. To nie jest tak, że jeden Putin wziął 140-milionowy, nie powiem naród, bo to jest ileś narodów, ale zestaw narodów zebranych w jednym kraju za pysk i ciągnie to w jedną, to w drugą. Oni chcą, żeby ich ciągnięto, tylko kwestia, czy ten ciągnie, czy tamten, czy mocniej bije, czy może da cukierek, czy zluzuje na chwilkę. To nam grozi, jeżeli pozwolimy funkcjonować takim zwolennikom tego typu systemu, zapatrzonym na wschód jak Kaczyński i całej grupie wokół niego. Jeżeli pozwolimy preferować zamordyzm, także za pomocą takich Nawrockich i innych Mentzenów, którzy z jednej strony krzyczą wolność gospodarcza, a z drugiej traktują kobietę jak bydło domowe, a tradycje związane z Kościołem jako niezniszczalne, niezbywalne, trwałe, pewne i w dodatku służące społeczeństwu. Tutaj stawiam weto. Ale adrem. Rafał Trzaskowski zniknął, uciekł, podkulił ogon, wsadził sobie w różne miejsca ten ogon tam i wrócił do ratusza na bezpieczną posadkę i zarządza Warszawą. Nie mieszkam w Warszawie. Są różne opinie na temat tego, jak zarządza Warszawą. Być może dobrze i skutecznie. Tylko że nie skończył swojej misji jako kandydat na prezydenta. Kończy ją właśnie i kończy ją niechlubnie. Nie dlatego, że przegrał, jeśli przegrał, tylko dlatego, że do momentu, w którym przegrał, powinien walczyć. Jak leżysz na deskach, a możesz, to wstań. Wstań i walcz.
Jeśli będziesz wojownikiem, to masz szansę wygrać do końca. A jeśli przegrać, to przynajmniej nikt nie będzie gwizdał i śmiał. Śmiał się, wyśmiewał, że przegrałeś jak... I tutaj sobie różne epitety dołóżcie. Jestem rozczarowany postawą Rafała Trzaskowskiego. Oczywiście, gdyby to pan Sikorski był kandydatem na prezydenta, to prawdopodobnie w tej chwili zbliżalibyśmy się do zaprzysiężenia Sikorskiego. Bo to jest człowiek z charyzmą. To nie jest tak, że się zgadzam z wszystkimi jego poglądami. On jest znacznie bardziej zachowawczy społecznie niż ja, ale to jest, kurde, uczciwy człowiek. To jest cholera skuteczny polityk. Poza tym to jest ktoś, z kim można rozmawiać, dyskutować, kto ma argumenty, ale i słucha innych. I nie popełnił żadnego błędu w kontaktach międzynarodowych. Zauważcie, jak odpowiada. Od drobnicy przez miliarderów, aż po prezydentów największych krajów świata. Nigdy nie musimy się tego wstydzić, zawsze możemy być dumni, że zrobił to tak, jak należy. No ale to jest musztarda po obiedzie, to jest pieśń z przeszłości, to se nevrati, jak mawiali w czeskiej komedii. Przykro mi, że Rafał Trzaskowski podkulił ogon, wycofał się, spuścił uszy i tak naprawdę my beznadziejnie, chyba już beznadziejnie przez prawie 2 miesiące walczymy o to, żeby sprawdzono efekty wyborów i żeby mianowano, powołano na prezydenta tego, kto na to zasłużył, a zaczynam żyć w przekonaniu, że nie zasłużył nikt. O tym, jak bardzo złamie prawo Hołownia, powołując na prezydenta Nawrockiego, czy w ogóle kogokolwiek w tej chwili, już trochę mówiłem, być może wyjdą jakieś szczegóły, powiem jeszcze. Ale wiecie co? To jest przykro, bo nawet nasz kandydat skrewił sprawę. Nie zachował się tak, żebyśmy mogli być z niego dumni, żebyśmy mogli chociaż uznać, że nasz czas poświęcony promowaniu tego człowieka, występowaniu w jego imieniu nie był zmarnowany, nie poszedł na marne. Bo wokół nawet przegranego kandydata na prezydenta można by stworzyć ruch społeczny, który rozsadziłby te miazmaty, te męty pisowskie pozostawione w bardzo wielu społecznych punktach, ośrodkach, zapalnych zresztą.
Przyszła też informacja, i o tym będzie, bo jeszcze nie skończyłem, więc pracuję nad książką Zabić prezydenta. Ta książka będzie też zawierać dialogi związane ze sprawą, którą teraz poruszyłem. Przyszła informacja, że to, co powiedział w Pabianicach Donald Tusk, że to bez sensu jest liczenie głosów teraz i co on ma to robić za pomocą policji, to wynika także z tego, że Tusk się zorientował, iż Rafał Trzaskowski razem z panami tam Nitrasem, ja paroma innymi, stworzyli frakcję, której celem było wygryzienie Donalda Tuska i przejęcie Platformy Obywatelskiej. Chodziło o to, żeby Tusk sobie może wrócił do Parlamentu Europejskiego i tam działał, a oni tu przejmą Platformę. Donald Tusk jest twardym graczem i on nie lubi takich sytuacji. Przede wszystkim nie lubi zdrady. Więc teraz wyraźnie nie ma serca do tego, żeby do końca bronić zdrajcy. To przykre, ale nie sądźcie, że takie rzeczy dzieją się tylko w PiSie czy w jakichś innych partiach. Wszystkie partie mają swoje koterie zwalczające się, podkładające sobie nogi, świnie, odbierające korytka. A ja jestem publicystą po to, żeby to śledzić, demaskować i rozbrajać bomby. W tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że nielegalnie zostanie zaprzysiężony Nawrocki, przy czym wszystko, co on powie, podpisze, zadeklaruje, ustali na arenie międzynarodowej i wewnętrznej, będzie posiadać konstytucyjną wadę prawną, ponieważ został nielegalnie powołany. Wobec tego będzie można podważyć wszystko, co podpisał. Nawet ułaskawienia, którymi pewnie będzie szastał. Ale to nie powinno nas cieszyć. Jeśli głowa państwa będzie funkcjonować na takiej zasadzie, na jakiej część sędziów Sądu Najwyższego i część Trybunału Konstytucyjnego, no to przykre, bo oni de facto nie będą istnieć. Nie chodzi nam o nieistnienie tych organów. Chodzi o to, żeby legalnie powołane organy pomagały funkcjonować państwu, które jest na rozdrożu, jest rozedrgane i którego złe zarządzanie może doprowadzić nawet do wojny domowej. Ja tego nie chcę, wy tego nie chcecie, dlatego dbajmy, jak się da, o praworządność. Tak to widzę.